Dobry wieczór. Tutaj witamy na konwencji w Gdańsku.
Chciałbyś być kimś, kogo wszyscy znają. Widzieć swą twarz w kolorowych pismach. Ten wzrok sąsiada pełen zazdrości. Och, jak ty lubisz być sercem dnia.
Pójdźmy do ludzi, którzy są na każdej konwencji i mogą ocenić, jaki jest prze... Ja, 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 jak, jaki jest przebieg? O, tutaj mamy tatuatora, który jest zajebisty i robił mi to wczoraj. Halo, słychać mnie? Słychać? To jest, to jest Makarow Rafał. Wiesz, co znaczy Makarow? Taki rosyjski pistolet. Pokaż twarz.
Ja pierdolę. To ja.
Co możesz powiedzieć o tutejszej konwencji w tym roku?
Konwencja jest naprawdę super.
No powiedz coś więcej.
Jest fajnie.
Jesteśmy wśród ludzi, którzy są praktycznie na każdej konwencji. Łódź, Kraków, Szczecin i tam w Żerkowicach, gdzie jeszcze nie było konwencji, ale będzie na pewno. Mimo że ta wioska ma czterdzieści dziewięć rodzin. Mamy sklep spożywczy. Nieważne. Oni będą oceniać poziom tutejszej konwencji. Jak jest? Zajebiście. Jak jest? Wszyscy razem! Jak jest? Zajebiście! Słabo, słabo! Najlepsze panie kelnerki, najlepsze panie kelnerki, które bardzo dbały o przyzwoitość tutejszej sceny i e, jak tatuatorzy się zachowywali, czy byli gburami, bandziorami, czy byli bardzo pozytywni?
Byli nieprzyzwoici i skacowani.
Nie mówię o mnie, tylko o tatuatorach, którzy tu byli w boksie.
No to z reguły tak skupieni, że nie dało się nawet pogadać.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dalej, ale co wy będziecie to wycinać w ogóle? Najwyżej potniemy takie przerwy, pauzy. Mam dalej lecieć? Tutaj mamy boksy, w których jeszcze nie byłem. E, wszyscy kończą tu pracę i jak widzimy, nie ma tutaj osób.
Ty okru!
Tak, to, to jest Adi, która ma zęba mleczaka.
Eee. Tu on jest.
Ja mam też.
E, Generalnie nie wiem, co on robi. Czy on leci, czy on sika, czy deszcz pada.
Mamy.
Ale ząb mleczak musi być.
Wcale nie jesteśmy rodziną. Idziemy.
W ogóle, w ogóle ja go nie znam.
Tutaj znajdziemy miejsce najlepszy przekuć na świecie i w ogóle i e, Mimo że nikt nie wie, kto ja jestem, prowadzę wywiad, więc co powiesz o tutejszej młodzieży, która się przekuwa? Czy są bardzo wytrzymali, czy płaczą, czy w ogóle ryczą tak jak ja?
Nie, są bardzo wytrzymali, z reguły są bardzo ogarnięci. Wiedzą, czego chcą, wiedzą, co z czym się je, także jest okej.
Czy to myślisz, że za sprawą tego alkoholu, które przenoszą przez w ogóle bramki ludzie?
Nie, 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 nie. Wiesz co, staramy się nie przykuwać osób, które piją alkohol, więc nie ma problemu.
Aha. No to bardzo dobrze. Mamy, mamy stanowisko cybertatu. Czy te igły są naprawdę jednorazowe?
Te igły są naprawdę dobre.
Aha, wiem, bo sam ich używam i wiele tatuatorów, którzy tutaj goszczą na tej scenie i w ogóle polecają i nikt się na nich nie zawiódł. Czyli mówimy Chinom stop, a promujemy kwadrom. Tak? Stoisko Ars Tattoo, e, którzy nam opowiedzą w ogóle o tym, jak idzie sprzedaż.
Sprzedaż jest mniej więcej na takim samym poziomie, żeby nie mówić, czy jest lepsza, czy gorsza.
Ale nie ma na przykład takich więcej młodzianów, że uderzają i się pytają, że ej, chcę kupić, w ogóle zacząć tatuować i tak dalej. Nic się tak w tym etapie nie rozwija?
Rozwija, rozwija się jak najwięcej, coraz więcej młodych ludzi i tak próbuje tą swoją przygodę z tatuażem. Często zdarza się tak, że ktoś zaczynał, nie wiedział, co to jest maszynka do tatuażu, a teraz już pracuje w studiu, tak, i coraz, coraz lepiej mu to wychodzi.
Aldona i Mixer, w ogóle Sherry Tattoo. E, jestem w ogóle całym sercem z nimi, ponieważ to są takie postacie, które, którzy...
Ukradł nam nożyczki, ukradł nam nożyczki, chciałem powiedzieć.
To nie... To są tacy ludzie, co w ogóle tatuaż promują sercem, e, a nie czymś innym tak naprawdę. I to jest zajebiste i także bez kitu ich polecam i ich kocham. Teraz idziemy na górę. Tutaj jeszcze niektórzy ludzie walczą o to, żeby się wystawić drugiego dnia konwentu i to jest zajebiste, że tak naprawdę nie chodzi o to im, żeby się upić i tak dalej, tylko tak naprawdę chcą coś robić w sposób artystyczny. Jak się czujesz, że coś ci nie wychodzi na całe życie?
<laughs> To nie ja się czuję, to się czuje klient. Ma zapłakaną twarz, jak widać tutaj. No, łzy się pojawiają wszędzie.
Pijany jesteś. <laughs> Osocze wyciekające to nie jest jakiś tam efekt uboczny, to jest normalna sprawa przy tatuowaniu. Też mam, jak miałem pryszcza, to też mi leciało osocze. Czy bolało?
Nie.
Nie kłam.
Troszeczkę.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Tu jest tak. Lipa, Lipa. Ej, nie chowaj się. Lipa jest zajebistym tatuatorem i tutaj jest też Nixon, który rysuje portrety tatuatorów i e,
To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech.
ja lubię frytki z keczupem też.
To nie ludzie cię skrzywdziły, skrzywdzili, lecz mój grzech.
A Nixon robi pałę też.
O tak.
Ja pójdę sobie za bar. Jesteśmy za barem. Tak naprawdę to tworzymy jedną rodzinę i ta, takie festiwale tatuażu łączą zajebiście ludzi.
Wcale nie chcę go. Kochamy się bardzo! Ale możesz mnie puścić.
Chcesz kogoś pozdrowić?
E, nie, nie chcę nikogo pozdrowić, ponieważ muszę obsłużyć klientów.
Pozdrów.
Dziękuję.
Ja pozdrawiam za nią jej rodziców. A to jest moja przyszła żona. Na zakończenie chcę powiedzieć, że ten konwent w porównaniu do innych wypadł naprawdę mega i e, jestem zachwycony. Fajnie, że jesteście. Ha! Nawet tak na M T V nie mówią.
Swoje ciało, duszę dla chwil fałszywej popularności.